Spending is the primary driver of that. I know you told Yeah, so I know you told producer Andrew in the break that the next 2 weeks are going to be very interesting.
100%.
Please outline the next 2 weeks for us, Senator.
So here we got two big things, right? We want to get a reconciliation bill done that does these things, right? We want to secure the border. We want to build up our military. We want to extend the Trump tax cuts. And there's a variety of other things. We want to reduce wasteful spending. Those are the things we want to get done. So there's different approaches, whether you have one bill or two bills or three bills. I'm okay with whatever number we have as long as we get those things done. So that we're working on. We passed ours out of the House, out of the Senate last Thursday. The House will try to pass theirs this week. But then on top of that, on March 14th, if we don't come to an agreement, government gets shut down. Now, as you know, a lot of Democrats have said they want to shut down government, which is fascinating to me because they always try to blame that on Republicans. But they got, Democrats now saying they want to shut down government, but none of us want to, I don't know if a Republican wants to shut down government, but we're going to have to figure out how to come together to get something done that is fiscally responsible, where we don't have a gazillion number of earmarks that's completely wasteful. Like I think last year was 8,000 earmarks, complete waste, right? Just complete waste when we're running $2 trillion a year deficit. So it's going to be how we bring everybody together to get this done will be very difficult.
It's a very consequential time.
Witam was kochani. Odezwijcie się, czy mnie w ogóle słyszycie i widzicie.
What is the status of Trump?
Ja tutaj nie mam dzisiaj dużo czasu, ale muszę tam z wami się podzielić kilkoma informacjami, bo trochę poruszyły mnie komentarze. Ja przeważnie ich nie czytam, ale poruszyły mnie komentarze po tym naszym wspólnym live'ie z pastorem Arturem Pawłowskim i z Joanną Woźniak z Waszyngtonu na temat prezydenta Dudy i jego wizyty w Waszyngtonie. Słuchajcie, to był niewypał, to była wizyta kompletnie niepotrzebna, była wymuszona. Widziałem takie informacje, że jak możecie jechać na prezydenta Dudę, bo przecież został zaproszony przez prezydenta Trumpa i Trump zachował się jak cham, nie zapraszając go do Białego Domu i nie zapraszając go i nie traktując go poważnie, przyjął go gdzieś tam w jakimś miejscu, w jakimś pokoiku na CPAC, 5 minut z nim porozmawiał i poszedł. Już wam mówię, że mam wiadomości takie dobre, które tak naprawdę potwierdzają to, że Ta wizyta była wymuszona na Trumpie tak naprawdę w ostatniej chwili, uzgodniona na ostatni moment. To nie było tak, że Trump otworzył swoje serce i ramiona, Duda, przyjeżdżaj i tu czekamy na ciebie. To Duda się wprosił, a tak naprawdę to ci Rachonie, czy tam ta wasza, jak to się nazywa, Republika Stacja, która no, ma duży wpływ na konserwatywny ruch w Polsce, ale także mają powiązania tutaj z konserwatywnym ruchem w USA i oni przeprowadzali transmisję z CPAC i prawdopodobnie tego nie będę mówił, bo nie wiem, ale prawdopodobnie to oni załatwili no, takie krótkie spotkanie Dudy z Trumpem, żeby po prostu pokazać, że Trump jest no, tak przychylny dla polskiego ruchu konserwatywnego i polskiego prezydenta i jednocześnie zrobili sobie super reklamę w Polsce, no bo tak naprawdę ściągnęli prezydenta Polski na 5-minutową rozmowę z Trumpem, ale potem on tam w tych Duda miał cały czas jakieś swoje przemówienia, jakieś tam wywiady, chyba nawet w Fox News miał, ale kilkuminutowe, ale nie mogłem tego znaleźć. <clears throat> No mniejsza z tym, nie martwcie się, <laughs> bo dzisiaj przyjechał Macron do Białego Domu. No i oczywiście to była wcześniej umówiona wizyta. Kilka dni później chyba przyjeżdża ten streamer czy streamer z Anglii też na dywanik do Trumpa. I zobaczcie, to jest przed chwilą. Macron przybywa do Białego Domu i Trump nawet nie wychodzi go przywitać. To jest Macron przyjeżdża, jest, nie wiem kto to jest, kobieta jakaś stoi, <laughs> żeby go przywitać. No i oczywiście US Marines, nie ma Trumpa nawet przed Białym Domem. Makaron wchodzi, hello, i idzie na czerwony dywanik na przesłuchanie. Także to nie jest, widzicie, Trump pokazuje, daje sygnały, kto jest ważny, a kto nie. Ma ich gdzieś, tak naprawdę Europa poprzez swoją głupotę i poprzez swój lewacki, liberalno-lewacki odejście od normalności do tych lewackich idei, no ma co ma. To jest jeszcze jedno ujęcie, jak przyjeżdża Makaron francuski i Trump go tak naprawdę olewa. Nawet widzicie, nie ma Trumpa przed budynkiem. Nie, tam nie stoi nawet w drzwiach, tylko po prostu wezwie go na spotkanie.
Powie, co ma robić, o co chodzi i Makaron pojedzie sobie do domku. Także French President Macron arrived at the White House and President Trump didn't greet him. Macron is in trouble and he knows that. Czyli Macron przyjeżdża do Białego Domu, prezydent Trump w ogóle nawet nie przywitał go, nie wychodzi, nie wita go. Także Macron wie, że ma problemy. Ale tak naprawdę nie o tym chciałem mówić, a chciałem wam pokazać dane, <laughs> ile kosztuje, to dzisiejsze wideo będzie tylko praktycznie o tym, o tym koszcie polskiego podatnika, który zapłacił za lot na 5-minutowe spotkanie w zupełnie nieważne, kompletnie nieważne, ośmieszenie się polskiego prezydenta, wpuszczenie go w maliny. Ktoś go ładnie wpuścił w maliny. Ja nie podejrzewam, że on sam wiedział, że to tak będzie do końca, ale ja, jak wiecie, teraz nie mam czasu, nie latam samolotami, małymi samolotami latałem kiedyś i wiem dokładnie, nie wiem, ile kosztuje lot samolotu takiego małego, za ile trzeba go zatankować i tak dalej, nie? Ale też wiem, bo takie dane można wyciągnąć z internetu, ile kosztuje lot samolotu na przykład takiego jak Boeing 737, a <laughs> Polacy kupili 3 Boeingi 737 i 2 Gulfstreamy rządowe. Poczekajcie, ja tutaj znalazłem stronę, gdzie to pokazują. Polskie samoloty rządowe smarth.pl i tutaj mamy tą stronę. Dokładnie można przeczytać sobie, co oni mają. <clears throat> No i Duda poleciał tym lepszym Boeingiem 737 o dalszym zasięgu. Polacy go kupili w 2017 roku. Tak, i to są trzy właściwie z numerami na ogonie 0110, 0111 i 0112. Duda chyba poleciał tym 0110, który jest, to ten chyba jest właśnie tym business class, tym Boeingiem BBJ2. Takie jest oznakowanie, jeżeli ktoś kupuje Boeinga takiego i chce go przeznaczyć na właśnie taką ekskluzywną maszynę Ale te polskie Boeingi, tak jak maszyny wojskowe, muszą mieć pilotów przeszkolonych do tego, żeby mogli latać z wysokimi urzędnikami państwowymi. Taka certyfikacja to się nazywa HEAD i piloci muszą to przejść, to w ogóle nie mogą normalnie piloci latać. No i te samoloty są wyposażone w te systemy rozpoznawania, czy to jest przyjaciel, czy wróg, także przez NATO. I teraz wam powiem, że lot normalnego 737-800, bo oni nie, to nie są najnowsze Boeingi Maxy, które bardzo dobrze, że Polacy nie kupili Maxów, bo te 800 były bardzo 800 były bardzo dobre i są certyfikowane. Maxy się rozwalają, więc to akurat dobry wybór. Ale <laughs> taki 737-800, wiecie, ile kosztuje lot? W taki, jak jakaś tam firma, która robi wycieczki, wynajmuje cały samolot, to płaci 25 tysięcy tak średnio dolarów za godzinę lotu. <clears throat> I teraz ja podejrzewam, że taki wyspecjalizowany 737, który mają Polacy, polski rząd, kosztuje jeszcze więcej. Przypuśćmy, no 30 tysięcy dolarów za godzinę. Czyli 10 godzin lotu z Warszawy do Waszyngtonu, bo latałem mnóstwo razy, więc wiem, że jak jest jeszcze jest wiatr w nos, to jeszcze dłużej się leci, ale przypuśćmy 10 godzin, więc mamy 300 tysięcy dolarów w jedną stronę. Z powrotem <coughs> leci się trochę krócej, ale przypuśćmy, że też 10 godzin, więc dla takiego rachunku prostego 600 tysięcy dolarów polscy podatnicy zapłacili za lot Dudy z całą świtą tylko za samolot. Czyli za eksploatację samolotu. <coughs> Przydałby się w Polsce taki Elon Musk z Doge, który by sprawdził, na co Polacy wydają. Polacy mają te dwa mniejsze Gulfstreamy, które Gulfstream G550, lot takiego kosztuje chyba tam około 10 tysięcy dolarów na godzinę, ale no nie zmieściłby się Duda, bo przecież musiał zabrać całą ochronę, musiał zabrać tych swoich podpowiadaczy, tych Rachoniów i tam innych, musiał zabrać dziennikarzy, prawda, i jakichś innych pracowników rządowych, którzy musieli dostać za to diety, dostać dodatkowe jakieś tam, na pewno dostali kasę za jakiś overtime, więc to wszystko się tak sumuje, że ja podejrzewam, że ten cały entourage, ta cała świta dostała jeszcze, polski podatnik musiałby zapłacić jeszcze z jakieś 100 tysięcy dolarów, więc przypuśćmy taki lot, ja tylko tak szacuję, nie wiem, czy dokładnie tak kosztowało, ale z tego, co można znaleźć na internecie, to taki lot Dudy na dzień, na 5, podobno tam było 6 minut 14 sekund, ktoś obliczył <laughs> spotkania z Trumpem, kiedy Trump go poklepał po plecach i powiedział: ok, przyjechałeś, jesteś fajny gość, no okej, to powiem, że jesteś moim super przyjacielem i że Polacy głosowali na mnie, no i uciekaj. <laughs> Więc to kosztowało polskich podatników około, podejrzewam, 600 do 700 tysięcy dolarów, tak gdzieś w granicach tej sumy, ale ja wam powiem, że ja chciałem do końca sprawdzić, ile na przykład kosztował postój samolotu na lotnisku, bo zobaczcie, polski prezydent nawet nie wylądował w St. Andrews Base, gdzie normalnie wszystkie głowy państwa lądują. To ta baza lotnicza koło Waszyngtonu, gdzie stacjonują Air Force One i te wszystkie samoloty rządowe. Nawet tam go nie wpuścili. On wylądował w Dulles, czyli tym drugim, ten Reagan jest malutki, bardzo blisko Waszyngtonu. Dulles jest jakieś <laughs> 40 minut na zachód <clears throat> jazdy od Waszyngtonu. I <laughs> ja nawet wiem, bo tam zadzwoniłem, zapytałem się, bo chciałem się dowiedzieć, ile kosztuje lądowanie takiego Boeinga 737 w Dulles, ale mi nie powiedzieli. Kiedyś pamiętam, że myśmy jak chcieli lądować w Newark Airport małym samolotem, taką Cessną, to żeby wylądować w Newark Airport tutaj u nas, to trzeba było zapłacić 300 dolarów małym samolotem. Ja podejrzewam, że każde lądowanie to są tysiące dolarów, no kilka tysięcy dolarów, jeszcze dodatkowo, a jeszcze dodatkowo postój. Wiem, bo to znalazłem, że ten polski samolot wylądował w Dulles i był na rampie czwartej na stanowisku 11, bo to mogłem się dowiedzieć z lotniska, nie? Ale ile... I teraz oni mieli startować wczoraj po południu, wylecieli wcześniej do Polski, więc każda godzina takiego postoju w Dulles to też jest, prawda, tysiące dolarów. Więc dorzućmy do tego jeszcze lądowanie i postój. Ja podejrzewam, że z jakieś 50 tysięcy, może coś koło tego będę strzelał. Także zobaczcie, jakbyśmy tak policzyli, jeszcze obsługa ambasady, o, hotele, przecież wszystkie te, cały ten entourage, świta musiała też zapłacić za hotele, więc nie zdziwiłbym się, jakby to kosztowało polskiego podatnika z milion dolarów. Poczekajcie, ja będę zaraz kończył, ale muszę pojechać jeszcze, bo mam zaraz meeting, ale no to chciałem wam tak szybko przekazać te wszystkie dane, które udało mi się zebrać. Kompletnie bezsensowna podróż Dudy, nic nieznacząca. Trump wie, że on już nic nie znaczy, on już odchodzi, więc nie ma co z nim nawet rozmawiać. To nakręciła Telewizja Republika, moim zdaniem. I ci wszyscy zaangażowani w ci główni, ten Rachonie, tam jak się nazywa ten główny, kurde, zapomniałem, ten szef Republiki Sakiewicz. O, no właśnie, ja widziałem go na CPAC. W ogóle ja kiedyś oglądałem CPAC i słuchajcie, to była kiedyś, jeszcze jak Trump nie był prezydentem, to była taka walcząca organizacja, ale teraz nie oglądałem całości, bo nie mam czasu, trwa kilka dni, cały dzień rozmawiają tam jacyś przywódcy republikańscy czy konserwatywni z Ameryki i z całego świata, ale widzę, że w tym roku to się jak gdyby osiadło trochę na laurach, bo widziałem na X, nie oglądałem tego na CPAC, że ktoś tam powiedział, że było kilku lewaków nawet dopuszczonych tam do tego CPAC i miało przemowy. Wiecie, u nas się zrobiło trochę cieplej i muszę włączyć air conditioner, bo mi zaraz telefon się zagotuje i przerwie transmisję. <clears throat> I było kilku lewaków, którzy rozmawiali. Nie pamiętam nazwisk, nie będę wymieniał, ale widziałem to na X, że ludzie się tam rzucali, że no chyba Trump wygrał i no i nie zależy tak naprawdę, gadają głupoty, tam nakręcają makaron na uszy, bo myślą, że Trump wszystko załatwi za nich, a Trump za nich nie załatwi wszystkiego. Trump w tej chwili idzie jak strzała, rozwala tutaj w Stanach Zjednoczonych te struktury lewackie, globalistyczne, ale ta reszta, jak gdyby właśnie tak mówię, moim zdaniem osiadła na laurach. Jednym z przykładów tego jest to, że tam był reprezentant tych ludzi, których reżim Bidena uwięził po tym January 6 ataku, niby ataku na Capitol, i Trump oczywiście ich ułaskawił i jeden z nich chciał przemawiać i go nie dopuścili do tego CPAC. Nie? Nie dopuścili, coś tam wykręcili się sianem, więc CPAC, tak jak wszystkie takie organizacje duże, jak osiądą na laurach, no to są mdłe, są w ogóle nie do oglądania w większości wypadków. Zresztą Trump też to przemówienie, na którym pozdrowił prezydenta Polski, Dudę i innych, no to też było przemówienie, które no ja już na początku od 2016 roku wysłuchałem już tyle tych przemówień Trumpa, że już mi się nie chce nawet ich słuchać, bo one są zmienione troszeczkę, tylko troszeczkę, jeżeli coś się dzieje, nie? Jakieś nowe elementy, to Trump wychodzi poza ten skrypt, poza ten teleprompter. No i to jest takie ciekawe czasami, bo rzuci takie mięso dla... Czekajcie. Spadł mi telefon, <laughs> poczekaj, nie, oderwał się. Nie mam się gdzie w tej chwili zatrzymać, ale go podepnę. Już jestem z powrotem. Trump właśnie mówi cały czas o tym samym, o tym samym. Tak samo było na tym CPAC, ja tylko troszeczkę wysłuchałem i no, poszedłem dalej. Ale jakbyście popatrzyli na całość, to tam widziałem na X, że on mówił więcej nawet o Fico i o tym Milei, prezydencie Argentyny, niż o Polskim prezydencie. Ale to nic, to nic. Trzeba będzie zacząć działać i trochę przypomnieć Trumpowi o Polakach, jak mówi, że 84% głosowało na niego, no to dlaczego nie ma żadnego właściwie Polaka albo polskiego pochodzenia człowieka w jego administracji, prawda? Więc to trzeba będzie się upomnieć, ale no, to nie jest takie ważne w tej chwili. Ważne jest to, że idziemy do przodu, to się wszystko zmienia, nic nie stoi w miejscu oczywiście i Trump ustawia, pokazuje, kto gdzie jest, kto stoi na jakim miejscu w świecie. Dlatego ignoruje kompletnie przywódców europejskich, bo to dla niego są takie pieski pokojowe, które nic nie znaczą i on się w ogóle nawet nimi nie przejmuje. To, co będzie chciał uzyskać, to i tak uzyska prędzej czy później. Widzieliście chyba teraz tam po tych wyborach w Niemczech ten nowy, przyszły niby kanclerz, podejrzewam, że będzie gorszy od tego Schulza, bo <laughs> wygłasza takie ostre, prawie jak Hitler <laughs> przemówienia, że on tutaj chce się uniezależnić, po co NATO, po co USA w NATO, oni sami sobie poradzą, więc chce scentralizować Unię Europejską, czyli to, co mówi Stanisław Michalkiewicz, że no, <laughs> chce wsadzić inne kraje w Europę pod dyktando Niemiec, czyli realizować ten plan Bismarcka. Więc zanim jeszcze zaatakujecie Trumpa i będziecie go tam besztać, to pomyślcie, że Niemcy bardzo szybko mogą się połączyć z ruskimi, z Moskalami i no, tą biedną Polskę znowu pomęczyć. Czekajcie, ja tutaj mam jakieś wiadomości. <laughs> Ania Garncarek do mnie pisze, pozdrawiam cię. No, pozdrawiam cię, Aniu. <laughs> Telefon mi spadł. Tak, nie, akurat mam nową taką, tutaj taki przyczep i on jest, nie podoba mi się, ale no, muszę go wymienić na inny. I to by było na tyle na dzisiaj. Idę dalej, kochani.
Nie przejmujcie się, wszystko będzie dobrze. Ta cała wojna, którą wam straszą, którą teraz Europa chce dawać już Ukrainie kasę i tam broń i tak dalej, no to się nie wydarzy. Trump do tego nie dopuści. To raz, będzie pokój, ale gdyby coś poszło nie tak, to nie wysyłajcie swoich dzieci na żadne wojny. Trzymajcie się, pozdrawiam was i do następnego razu.